Dzień Dziecka to najważniejsze święto wszystkich maluchów. Z tej okazji w sobotę i niedzielę w Muzeum Techniki i Komunikacji rządziły dzieci. Wśród atrakcji nie zabrakło modeli pociągów, samochodów, imprezy na otwartym powietrzu, konkursów z nagrodami i przede wszystkim dobrej zabawy.
Sobotę i niedzielę modelarze i konstruktorzy, czy miłośnicy miniaturyzacji zapraszają na swoją ekspozycję modeli samochodów, kolei. I tutaj atrakcją specjalną jest specjalnie zbudowany duży tor kolejowy, który można samemu, gdzie można poczuć się jak mały zawiadowca i sterować wielką kolejką.
Podoba Ci się tutaj?
Tak.
A co jest najfajniejszego?
Samochody, pociągi.
A dlaczego?
Bo są szybkie, bo mają różne podnośniki, wyciągarki.
Na imprezie z okazji Motocyklowego Dnia Dziecka nie mogło zabraknąć fanów dwóch kółek. Przed muzeum zjawili się tłumnie motocykliści z całego regionu, zapewniając bezpieczne przejażdżki wszystkim chętnym maluchom. Organizatorzy wydarzenia tłumaczą, że nie jest to pierwsza taka inicjatywa.
No, motocykliści kochają dzieci, chcą pokazać też swój wizerunek trochę, że nie są tylko tacy twardzi, czarni i zimni, tylko są gorący, także organizujemy nie tylko Dzień Dziecka, ale Moto Mikołaje, Motozajączki. Dzisiaj też przyjechały dzieci, którymi się opiekujemy na co dzień z domów dziecka. Staramy się trochę dzieciom dać uśmiechu, radości, jesteśmy dużą grupą, więc możemy coś zrobić dla innych.
Organizatorzy podkreślali, że wszyscy motocykliści wspólnymi siłami stworzyli to wydarzenie tak, aby dzieci właśnie w swoje święto miały jak najwięcej radości.
Wszyscy wspólnie organizujemy tą imprezę bez względu na barwy klubowe ani forumowe. Jako wszyscy motocykliści zachodniopomorscy, każdy jakiś ma tu swój wkład, drobny lub większy, każdy się coś starał z nas i robiliśmy to wszyscy społecznie.
Od motocyklistów oraz redakcji telewizji Pomerania dla wszystkich dzieci jeszcze raz wszystkiego najlepszego.